Witaj serdecznie, Filip, po wygranej walce. Jak się czujesz?
Witam serdecznie. No, uczucie niesamowite. Wrócić w końcu do wygranych, do tych z rękoma w górze, także naprawdę zajebiste uczucie.
Posłuchaj, Filip, jeśli chodzi o pierwszą rundę, tak obserwując to, można powiedzieć, że miałeś dość trudny orzech do zgryzienia, ponieważ Marek miał dość takie niskie kopnięcia, dość trudne dla ciebie i nawet miał próbę obalenia ciebie w kierunku parteru.
Tak, no te kopnięcia przeszkadzały, wiedziałem, że będzie kopał. No te pierwsze gdzieś tam, że tak powiem, były na tyle szybkie kopnięcia, że nie byłem w stanie tego obronić, no ale później już tą nogę zdążyłem zabierać, już tam trochę te kopnięcia były wolniejsze, także już miałem to pod kontrolą. No to obalenie pod koniec pierwszej rundy, no to w sumie wiedziałem, że tak naprawdę to już nie będzie nic znaczyć, także po prostu nawet nie męczyłem się, nie traciłem sił.
No dobrze, a powiedz mi w drugiej rundzie, prawda, bo walka zakończyła się w drugiej rundzie, jak to się stało, że no, Marek odklepał, bo jeszcze moim zdaniem mógł spokojnie powalczyć. Powiedz, jak to wyglądało od twojej strony, bo być może od widowni to było inaczej.
Nie, no widziałem, że już jest rozbity na tyle, że już tam naprawdę był bardzo zmęczony. Co by nie mówić, no to doświadczenie jednak już trochę mam, trochę już sobie powalczyłem. To było moje 13. starcie, także naprawdę miałem to pod kontrolą, wiedziałem, że nie mam co, że tak powiem, się męczyć i ubijać na siłę. Gdy tam nie miałem miejsca, to stwierdziłem, że po prostu była okazja i poddałem go.
Myślisz, że gdyby walka weszła cały czas, znaczy nie weszła do parteru, tylko była w stójce, to byłoby tak prosto dla ciebie?
Myślę, że gdzieś tam w pewnym momencie już Marka ręce nas zwolniły na tyle, że no dałbym radę też w tej stójce normalnie przewalczyć to i skończyć gdzieś w tą walkę w stójce.
Dobrze. Posłuchaj, jakie są twoje kolejne plany sportowe?
Teraz, że tak powiem, chcę trochę odpocząć, trochę czasu spędzić z rodziną, wynagrodzić to mojej córeczce, która czeka w domu. Także niedługo, że tak powiem, ogarniamy się, zwijamy i jutro jadę odebrać córeczkę. A co do walk kolejnych, no zobaczymy, będę gotowy na każdy termin prawie.
Dobrze, koledzy chcą zapytać coś?
Jasne, Filip, chciałbym się ciebie zapytać o potencjalny rewanż z Martinikiem, dlatego że powiedziałeś już o tym w klatce. Mówisz, że chciałbyś chwilę przerwy. Kiedy taki rewanż potencjalny mógłby się odbyć, dlatego że jesteś po zwycięstwie. Martinik ostatnio miał zawalczyć, niestety kontuzja. Myślę, że taki rewanż dla fanów byłby jak najbardziej atrakcyjny.
No termin na pewno gdzieś tam myślę, że te 2 miesiące to jest minimum. Teraz sobie tak powiedziałem, chcę odpocząć, trochę czasu spędzić z rodziną. Jednak nie, co by nie mówić, te przygotowania, no to jednak dużo czasu, że tak powiem, nie mam je w domu. Mimo tutaj właśnie walk, treningów też muszę pracować normalnie na etacie, także no ciężko to pogodzić.
Ale no, na pewno chciałbym tą walkę stoczyć, po prostu sprawdzić się, bo wiem, że w tamtej walce nie byłem sobą.
Okej, chciałbym jeszcze zapytać o to przed tą walką. Marek był po porażce, ty też byłeś po porażce. Chciałbym się ciebie zapytać przed walką tak mentalnie, jak ty do tego podchodziłeś, czy ty czułeś, że jeżeli przegrasz tą walkę, że to może być dla ciebie ostatnia szansa w Federacji KSW?
No gdzieś tam z tyłu głowy to było, ale tak naprawdę no to co? No nie przykładałem do jakiejś większej uwagi, jestem młodym zawodnikiem, także no, na pewno się z tyłu głowy to było, ale skupiłem się typowo na walce, wiedziałem, że tą walkę muszę wygrać i po prostu teraz, że tak powiem, mam ogromną motywację, która, tak jak mówiłem wcześniej, czeka w domu. Teraz jestem nie do zatrzymania.
Życzymy w takim razie powodzenia i wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo.
Gratulacje jeszcze raz.